Marcinie, jakie twoje wrażenia? Głos ci odjęło.
Odmówiło mi głos.
No właśnie, słyszę, że...
Przystanek robimy.
Dobra, to ja będę mówił. Co prawda Jacek zgłosił, że...
Ja nie jestem tak wylewny, <laughs> że tak powiem.
Tak, Jacek właśnie zgłosił, że mówię, tak powiem, lekko ponad standard. Ale ma...
Powiem ci tak, ja w pracy się dużo muszę do ludzi nagadać.
Aha.
Po pracy ja mam odwrotnie.
Wie... Czy o... o...
Kasia mi mówi, tam tak nawijasz i nie masz ludzi, a tutaj taka cisza. I ty mówisz, podejmij decyzję.
Aha.
<laughs> Mówię, chyba dość siedzenia po dwunastu godzinach podejmowania decyzji.
Bo ty odpo... No widzisz, no w takim razie mogę przejąć pałeczkę <laughs> i powiedzieć tak.
Dlatego ja siedzę cicho <laughs> i słucham.
Ale nie z tego powodu, że tak powiem, nie jesteś w stanie konstruować słów, tylko jest to dla ciebie już, tak powiem, jesteś na urlopie i
Że nie.
Ja sobie powiem, żeby odpocząć, no.
My tutaj odpoczywamy nie gadając. Ty odpoczywasz gadając. To jest to.
widzisz, no niestety w nagraniu tego nie, nie powinno być i tak dalej.
No tak jest.
Natomiast powód prozaiczny znasz.
Tak.
No, w każdym razie mamy tysiąc dwieście dziesięć, dwunasta,
Okej.
tysiąc dwieście dziesięć.
tak, dwunasta,
No to jeszcze stuwa i jesteśmy.
Jeszcze sto, sto, no, stuwa.
tak, dwunasta trzydzieści,
I będziemy. Będziemy na jednej trzeciej.
a do punktu docelowego jeszcze osiemnaście kilometrów. No dobra.
Jak, a czy do, do zejścia?
Weź.
A czy no do, do naszego celu.
Jest zmiana planów?
Nie. Wejdziemy na Tarnicę, będziemy, będziemy, będziemy
I będziemy myśleć.
Będziemy myśleć.
leżeć przez godzinę, a potem się zastanowimy, co dalej.
I myśleć.
Wiesz, tak będzie później zejście, to myślę, że się inaczej też będzie szło.
Dobra.
Tak tu, tu cały czas jakby się szło, to no jest trochę, ale głównie zejście tu jest, nie w dół.
Tak.
To, to kończymy nagranie i będzie można bez...
Znaczy z Tarnicy będziemy schodzić, no tylko już później gdzieś na ten halik.
Ale czy hajs jest duże ten? Jest tam przewyższenie duże? Nie wiadomo.
Można będzie gadać bez cenzury.
Ale damy radę, to będzie kawałek, tak?
Jacku, my damy radę.